Cześć, Wafel, dzisiaj pobawimy się niezawodnym rykoszetem. Jest to enchant wbudowany w niektóre łuki, a konkretnie miotacz baniek i łuk sztuczek. To jest coś takiego, że po prostu strzała leci przez wielu przeciwników. No, rykoszetuje. Również mamy normalny rykoszet i reakcję łańcuchową. Tutaj reakcja łańcuchowa bardzo ładnie działa z tym niezawodnym rykoszetem. No i wybuchająca cięciwa. Jako już nie ma odnawiającego uderzenia, to tutaj mamy ostudzenie, mamy również śnieżkę, miksturową barierę, no i wziąłem sobie gąbkę uderzeniową, bo czemu by nie, z cyklem bólu. Dolne sale, jest dużo zjaw, mamy wielokrotne uniki i jest wiele płonięcia. Czyli zbliżanie się do przeciwników nie zawsze będzie dobrym pomysłem. No to tutaj przyda się ten łuk. No patrzcie, ja robię ziup, aj, nie mam uników. Dobra, spróbujmy tak, ziup, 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 ziup. I teraz uciekamy, uciekamy, uciekamy. No, mocni są. Dobra, panie. Gąbka uderzeniowa. Ej, oni to chyba znerfili trochę. No panie. Nie jestem w stanie mu nic, co? Chyba, chyba to naprawili. To ja wezmę ten nożyk. Jeszcze go chyba nie używałem. Raczej nie w takich trudnych sytuacjach po prostu. No patrzcie. Przecież tu wszędzie są strzały, wszędzie. Wszędzie to rykoszetuje. Nie, jak jest płonięcie, potrzebuję zasięgu. Bezgwiezdna noc. Tak w ogóle łuk, który mam pajęczynowy łuk, to jest tak naprawdę dotyk zimy. On strzela trzema strzałami na raz. Także tych strzał jest jeszcze więcej. <laughs> Jestem jeżem. Odkrywaj piwnicę. Opuszczona piwnica. O, chyba nie do końca opuszczona. E, ta bezgwiezdna nie ma leczenia. O, to karwasze zwierzę. Tak właśnie patrzę, hmm, czemu ja ciągle mam mało życia? Czemu ja tak słabo się regeneruję? A no tak ja się nie regeneruję. Dobra, tu już za bardzo te strzały nie pomogą. Nie zrobię aż tak dużo. Trzeba go bić normalnie. Nie, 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 zjawa, zjawa, weź, weź, weź. Wyjazd, wyjazd, wyjazd. Bum, bum, bum. Gonią mnie. A ja nie mam jak... Hmm. Chyba trzeba zmienić zestaw. Potrzebuję aury wampiryzmu. Tylko to ostudzenia nie ma, więc może być mały problem. Au. Ale leczy ładnie, ładnie leczy, ładnie leczy. To wracam do bezgwiezdnej. Problem w tym, że strzał mi brakuje wkrótce. Dobra, zróbmy tak. Pium, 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 pium. Dobra, koniec uników. Trzeba uciekać. No, aż tak dużo im nie zrobiłem. Zaraz spróbujemy z innym łukiem. O nie, <laughs> odbicie. I mróz. Oho, to obrońca ma to odbicie. Dobra, to już go nie ma. To sobie mogę postrzelać. I to są strzały, na szczęście. Dobra, gdzieś tu jest ten gałgan. I mam siłkę. Dobra, trzeba tu szybko wbić i go znaleźć. Nie, nie da rady chyba. Ups. Dobra, jest git, żyje. Pani ma elektryczność. Poskaczę sobie. Dobra. Tak właściwie już ich załatwiłem. Samymi unikami i strzałami. Okej, tu jest. Jakiś strasznie łatwy. Czekaj, czy on biegnie? Biegnie, biegnie. Jest tam, jest tam, jest tam, dobra. Mm, uniki. Potka. Jeszcze więcej uników. Tu jest ich dużo. To warto ich tutaj walić. Z łuku. Hop.
Tylko żeby odbicia żadnego nie było. Nie, chyba nie ma. Nie jest za dobrze, nie jest za dobrze. No właśnie. Dobra, to było pod ilość. Teraz pod jakość. Łuk upiora, czyli tak właściwie elitarny łuk mocy. On strzela tylko jedną strzałą, natomiast bardzo mocną. Jeszcze bardziej wzmocni to doładowanie. Mogę naładować broń aż cztery razy. I wzrost. Im dalej leci strzała, tym większe zdaje obrażenia. A jeżeli mamy ten niezawodny rykoszet, no to ta strzała będzie lecieć dosyć daleko. Więc zobaczmy, jak teraz to pójdzie. No ale mam tylko dwadzieścia osiem strzał, więc tu muszę jakieś znaleźć. O, ładnie. Tam nawet jakieś znalazłem już. Już tam jakieś leżą. Ładnie, ładnie tłuczę. Czekaj, jakbym zrobił tak. Dobra, uciekam. Weź to naładuj bardziej. Ziup. Nice. To może być dziwne. Ale dobre. No, ładnie. Ale teraz widać, jak to rykoszetuje. Jak te strzały są takie duże. Ale bez doładowania to takie mocne nie jest. Jak robię unik, to nie jest aż takie mocne. Także muszę też, też strzelać sam. Tylko proszę, żadnego odbicia, żadnego odbicia. Tam jest jakieś płonięcie, jakieś inne coś. Zróbmy tak. No okej, nie padli na hita. Ale większość z nich oberwała. Nice. No teraz to działa zarąbiście. Tylko gorzej będzie, jak będę musiał uciekać. Jak nie będę miał czasu tak sobie stanąć i strzelić. To jest dwóch kapitanów gdzieś niedaleko. O, jak już trafiłem nawet. Przez przypadek. Jest, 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 przyszedł. Obrażenia zwiększone, co? Trzykrotnie? Ja się do nich nawet nie mogę zbliżyć teraz. No, płonięcie. Płonięcie mnie prawie załatwiło. Co tym razem? E, jest dużo grabieżców, okej. No, dwa hity i już prawie mi nie ma. O nie, pułapka. Mm, prawie, prawie padłem, nawet nie wiem od czego. Pewnie jakieś szkielety we mnie strzelały. Dobra, trzeba uważać, bardzo uważać. Albo zrobić tak. Bum, bum, bum. Dobra, jest, git. Nice, nawet jakieś strzały dostałem. A to tylko trzynaście, jest. Dostałem skrzynkę, daj strzały. Dostałem strzały. Kolejne trzynaście. Kolejne, nice. Każde się przydadzą. Oj, źle, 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 źle się wpakowałem. Tu trzeba zrobić bum. Teraz naładować. To jest ich dużo? Czy tu klucza nie będzie przypadkiem? Nie, chyba nie. Jeszcze czterech kapitanów muszę znaleźć. A może ich nie będzie? No nie, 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 znowu. Ale dobra, rykoszet załatwi. Strzelił. Niech jedna się wychyli. Nawet ogłuszony ze śnieżką, super. Tylko ochrona. Ej, i tak prawie na hita padł. Ładnie. Nie wiem, jak naładujesz, to obrażenia są bardzo duże. Tylko musisz stać w miejscu. Tu będzie klucz. Bum. Nie, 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 nie. Aj. Artefakty brałem. Na szybko.
Dobra, już mogę obrywać. I bum. Teraz ogień tu jest. Zjawy załatwione. Nice. Ej, to teraz luźno, już nic tu nie ma. Ej, to już będzie końcówka, nie? Oj. Chyba nie. Ja myślałem, że to już jest tamto wyjście, a tu jest jeszcze masa tego. Ja tych kapitanów serio muszę znaleźć. Oczywiście nie muszę brać flag, ale chyba wezmę. Oj, odbicie, odbicie, odbicie po prawej. A tu jest problem. Strzelcie sobie. Elektrycznością, dobrze. Ja amulet wezmę. Dobra, na spokojnie, załatwione. Ile ty masz enchantów, panie? Cztery enchanty, zwykły mobek. No normalnie miałby trzy, ale jeszcze tutaj modyfikatory dodają mu płonięcie, jako czwarty. Czekaj, tu jest wyjście? Tu jest wyjście. Ej, ja jeszcze pobiegam. Dobra, ja może ledwo żyję, ale jeszcze żyję. To się musi zmienić. Co to? Tak myślałem. A wcześniej tego nie było. W sensie jakby nigdy tego nie widziałem. Tak mi się wydaje. Albo zapomniałem. Ale też nie biegałem dużo po tym biomie. Ej, to same zjawy są. Ale śmiesznie. Siedzi tam. Siedzi, siedzi. Strzelam. O, teraz mnie zauważyli, teraz mnie zauważyli już. Bum. Ale tamten jeszcze nie oberwał ani razu. O, dobra, teraz oberwie, teraz oberwie. Masz gong? I bum. No. Nie, myślałem, że umrze na hita z gongiem. Prędkość mobów zwiększona o osiemdziesiąt procent, podczas gdy ja muszę na dystans ich brać. Tu ten strzelający? O, to będzie łatwiejsze. Dobra, on nie będzie we mnie biegł. Tylko trzeba uniknąć każdej strzały, ale one są powolne strasznie. No dobra, to jeszcze tylko dwóch. Mam siedem strzał. To, to nie wyjdzie dobrze. Ale tu nigdzie zaopatrzenia nie ma, panie! Ja potrzebuję moich strzał, a tu nic nie ma. Jest kapitan. Bardzo potrzebuję moich strzał. Tu, przez róg. Dawaj szybko, szybko, szybko. Zombie! I pająk! Weź znikaj! Bum. Od ciebie uciekam. Ej, weź ty się zbliż do mnie tu jakoś, co? Zjawa. Tylko tak, żeby elektrycznością nie walnąć. Tamten chłopiec na górze. Dobra, jak to, to zrobić? Na pewno amulecik. Ten ogłuszony. Bum. Uciekać. Hop, dobra. I teraz ten ogłuszony. Nice. Cze, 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 czekaj, to było jedno płonięcie. Ja nie miałem przypadkiem full życia? On mnie walnął jeszcze elektrycznością? Czy to po prostu zwiększone zagrożenie tyle zrobiło? Tyle pytań, a tak mało odpowiedzi. O, zrobiłem nawet jakąś misję tygodniową przez przypadek. Nie wiem, miałem dalej zwyczaj patrzenia do tego centrum, pomimo iż już zrobiłem wszystko. Ogólnie bardzo fajnie, bardzo śmiesznie to działa. To jest jakby... To jest po prostu łuk sztuczek, czy tak właściwie ten bąbelkowy łuk, bo strzela, te strzały są szybkie, tylko z większymi obrażeniami i doładowaniem. Także tu widać, no, że te dwa łuki, miotacz baniek i łuk sztuczek potrafią naprawdę zrobić dużą robotę, jeśli mają doładowanie i wzrost. Obrażenia nigdy nie będą takie jak tutaj, ale Widzieliście, jaka to była misja. Trzeci poziom, najwyższy, ale i tak pomimo tego, że byli zaklęci, to często padali na parę hitów. Więc tak jak widać, niezawodny rykoszet jest bardzo dobry i warto tymi łukami zagrać, pomimo iż normalnie obrażenia mają nie za duże. No i w tym odcinku to było tyle, mam nadzieję, że się podobało, do zobaczenia i siemka.